W razie jak nie ma akumulatora.
No, znaczy jak padnie całkiem akumulator.
Bo przepływ musi być pewnie.
Hmm. Już?
No, dawaj. A, elegancko.
Za pierwszym razem.
Kiedyś to trzeba było całe życie pracować na taką syrenkę. Naprawdę, no, to był, wiesz, po, po Warszawie pierwszy samochód taki dla, dla plebsu, dla normalnego robotnika, też przeważnie na przydział. I trzeba było, chyba że miało się jaki, było się jakimś przodownikiem pracy, to tam w ramach promocji w pracy dali przydział na taką syrenkę, ale ceny były kosmiczne, mówię, praca całe życie. Nawet opowiadali w czasach tych P R L-u taki dowcip, jak się Amerykanin przyjechał do Polski, czy tam Niemiec, przypuśćmy, przyjechał i zderzyła się syrenka z Mercedesem. No i ten, wiesz, wysiadł z tego z syrenki i płacze, Boże drogi, całe życie pracowałem, taka strata. A ten z Mercedesa wyszedł, mówi, to po coś pan taki drogi kupował? No, mówi, bo ten, a jeszcze tam była wstawka taka, że kurczę, trzy miesiące na niego pracowałem, szkoda. A Polak mówi, całe życie na niego pracowałem. No, a dru- pamiętam drugą taką historię. Kiedyś, do dzisiaj jest takie powiedzenie, chłop żywemu nie przepuści. Jak się jechało motorem nawet, rozumiesz, i zając wyskoczył na drogę, to trzeba było go rozjechać, nie ominąć, tylko rozjechać, bo to było mięso. Było co jeść w domu, jak przywiozłeś do domu zająca, to się i babcia ucieszyła i mama. Bo było co jeść, pasztet, wiesz, albo w środek się faszerowało, do dzisiaj pamiętam smak. No więc y, facet kupił syrenkę na przydział, taką nową. I wiesz, zając mi wyskoczył, on odruchowo, no wiesz, syrenka to już się nie boję, odruchowo chciał go przejechać i do rowu wjechał za tym zającem.
Bo metalowe zderzaki ma, to można.
O, co to taki za ale do dzisiaj się z niego śmieję. <laughs> Zająca, zając mu uciekł i syrenkę rozwalił nową.
I tu się tankuje.
Tak, tak, tak.
Ale tylko się przekręca.
A tam chyba na kluczyk jest, nie?
A jeszcze yy, o tych przegubach powiem. W syrence, jak się jeździło tą syrenką, te przeguby na półosiach to trzeba było wozić w bagażniku kilka sztuk, bo to, że tak powiem, co kilkaset kilometrów albo co kilkadziesiąt wysiadało, zwłaszcza jak się ostre zakręty robiło. Kiedyś brat mi się dał, jeszcze dzieckiem było, przejechać taką, to na zakrętach krzyczał, tylko nie skręcaj, tylko nie skręcaj, tylko tak ciut, ciut.
Nie dodawaj gazu.
No, mały, skręty, mały promień.
Bo to były, wiesz, normalnie jak w kieracie, metalowe takie, wiesz, krzyżaki przetkane, wiesz, gwoździami i wszystko, no. Tutaj to Krzysio przerobił, już są prawdziwe z Volkswagena, nie?
A jeszcze były syrenki, w których się otwierały drzwi do przodu.
No to jest już, wiesz, sto cztery, sto pięć to już miały drzwi normalnie, a sto jeden, sto dwa, sto trzy były te kurołapki takie. Drzwi się otwierały odwrotnie. I wiesz, rzeczywiście kurołapki.
Że można było kurę złapać.
Tak, bo tak jak mówiłem, kura to tak samo jak zając, to był pokarm. Kiedyś się ludzie nie szczypali, rozumiesz? Jak tą kurę zgarnął do środka, to już było jego. No. Ja opowiadałem historię o W S ce też kiedyś, jak W S-ką złapałem gęś. Jechałem W S-ką, a gęsi przebiegały przez drogę, bo jak się jedzie motocyklem przez wieś, kiedyś tego było do, dużo zwierząt na tych takich y, drobiu na ulicy, to zawsze ten drób ucieka w kierunku domu. W kierunku swojego kurnika, czyli jak jest przy przeciwnej stronie drogi, a kurnik jest tam, bo kiedyś to wszędzie łaziły. I ja słyszę motocykl, na co dzień nie słyszę, to one szybko spieprzają na podwórko. I jedna gęś tak szybko biegła, że wpadła mi szyją między cylinder a ramę. <laughs> I ja ją wiozłem dość długo, rozumiesz, głowa z jednej strony, a wiesz, dupa z tyłu. No ale to była akurat znajomych gęś, to wiesz, nie zabierałem, wziąłem nogą, zrzuciłem i jeszcze poszła.
Przeżyła.
Więc przeżyła w każdym razie, darowałem jej, nie przywiozłem, nie przywiozłem mięsa, a tak to zdobyłem pokarm jak myśliwy.
Przeżyła przejażdżkę.
Chłopi mają to, wiesz, we krwi, że wiesz, że to tak, no, byłem na polowaniu, zdobyłem pokarm, popatrz, przywiozłem ci zająca. No. Kiedyś jechałem na Ukrainę, też to początek już był, początek pierestrojki. Na Ukrainę jechałem i zająca zabiłem samochodem. Jak zajechałem, zawiozłem tego zająca, to ta, wiesz, Natasza zrobiła go, wiesz, sama oskurowała, nie mężczyzna, oskurowała go, wypatroszyła, upiekła. Zając był duży, ciężki, bo to był okres ochronny taki. I mieszkała w bloku, a przed każdym blokiem był taki stolik, gdzie sobie tam grali w szachy, pili piwo i tego. To robimy biesiadę, ale przed blokiem na stoliku. Jeszcze w dodatku butelkę po koniaku przyniosła bimbru, nalała butelkę po koniaku, postawili, a niech sąsiedzi widzą, że nam się dobrze powodzi. Jedliśmy tego zająca i popijaliśmy bimbrem z butelki po koniaku, jakimś tak markowym, zagranicznym. No i ten zając był dobry, dobry, tłusty, napchany w środek, wiesz, kartofle wkładali, cebulę, słoninę takie, wiesz, słoninę jak mieli oczywiście.